Po Sylwestrze moja wanna jebie octem. Zapewne ciśnie się wam na usta szybkie pytanie, co do kurwy. A było to tak. Moja opowieść rozpoczyna się pewnego razu pół roku temu, kiedy zadzwonił do mnie jeden typ. Ojciec mojej koleżanki z ofertą pracy dla grafika komputerowego. A tak się składa, że grafikiem jestem. W małej, rozwijającej się firmie. Wiecie, jak to jest z małymi firmami. Gdyby prezes umiał w biznes, to firma byłaby duża. Dzisiaj to wiem. Wtedy byłem pełen optymizmu i podniecony jak ksiądz w przedszkolu. Początkowo było świetnie. Dostałem służbowego laptopa o klasę lepszego niż mój prywatny sprzęt. Z pakietem programów Adobe się to wszystko instalowało. Laptopa tego, to ważne, musiałem zabierać do domu i napierdalać na nim gry i wszelką graficzną prywatę. Osobiście jestem raczej pracowitym gościem, więc szybko przyszła podwyżka i wiele pochwał od szefa. Zacząłem już w głowie snuć wizje, w których byłem szefem zespołu grafików i robiliśmy niesamowite rzeczy za niedorzecznie wielkie pieniądze. Niestety Marek nie rozumiał dość kluczowej kwestii. Podwyżki i pochwały nie wystarczą, jeśli jesteś dzbanem, podejmujesz chujowe decyzje, zgadzasz się na nierealne terminy i skupiasz na pierdołach, bo nie chcesz przyznać, że cię coś przerosło. A on właśnie taki był. Sprawiał, że miałem poczucie, że moja praca nie ma sensu. Moja opowieść rozpoczyna się pewnego razu miesiąc temu, gdy powiedziałem Markowi, że mnie wkurwia i że odchodzę. Marek sądził, że będę chciał za porozumieniem stron odejść natychmiast, a ja potrzebowałem czasu, żeby znaleźć nową pracę, więc chciałem zostać na okresie wypowiedzenia. Wtedy ten małostkowy, mściwy chujek postanowił uprzykrzyć mi życie na wszelkie sposoby. Zaczął od tego, że kazał mi zostawić sprzęt służbowy w biurze. Moja opowieść rozpoczyna się pewnego razu dwa tygodnie temu, kiedy uznałem, że nie jestem w stanie pracować na moim starym laptopie, bo się przyzwyczaiłem do służbowego. Biorę więc kredyt i kupuję za sześć tysięcy pierdolonego Acera kurwa Predatora. Instaluję na nim programy graficzne, działa jak pojebany, jest pięknie. Moja opowieść rozpoczyna się pewnego razu w sylwestrowy wieczór, kiedy okazuje się, że laptop mojego współlokatora nie chce odtwarzać muzyki i mój nowiutki pierdolony Predator zostaje odtwarzaczem Spotify'a na imprezie. Moja opowieść rozpoczyna się pewnego razu o piątej rano pierwszego stycznia. Otóż do piątej rano impreza była kulturalna. Niepoważne tańce, poważne rozmowy, nieśmiałe romanse i śmiałe propozycje. Kobiety były trudne, utrzymywanie równowagi łatwe, choć jak się później okazało, nie dla wszystkich. Na imprezie był sobie jeden ziomek, znaczy w sumie było circa about dwadzieścia osób, ale ten jeden ziomek był szczególny, który to ziomek jako nieszczególnie rozrywkowy przez większość czasu podczytywał książki z półek albo z zapałem omawiał z innymi gośćmi pijacko poważne tematy. Nie zrywał się do biegu, kiedy padał okrzyk WODA! Nie sączył ostentacyjnie dwunastoletniej łychy leżakowanej w beczkach po odpadach radioaktywnych.
Nikt chyba nie wie, ile wypił i czego. Został obtańcowany przez jedno litościwe dziewczę, choć może to nie była litość, jej intencje pozostają zagadką. I to była w zasadzie jego jedyna aktywność fizyczna. Do chwili, kiedy alkohol powiedział mu, że pora się położyć. I wtedy okazało się, że tego alkoholu to musiało być tak na oko mniej więcej w kurwę molto dużo, w chuj i jeszcze ciut, albowiem nasz Józio, imię zmienione, szanujmy się mimo wszystko, postanowił położyć się na łóżku, które zostało od reszty pokoju odseparowane szafą, a jedyny prześwit między tą szafą a ścianą zajmowała szafka nocna, na której stał laptop grający muzykę. Mój laptop, mój nowiutki pierdolony Acer, kurwa Predator. Nasz dzielny Józio, niezrażony utrudnionym dostępem do upragnionej przestrzeni sypialnej, rozpoczął iście alpejską wspinaczkę. Jednym długim krokiem przełożył nogę nad szafką nocną, zahaczył o laptopa i zrzucił go z szafki, postawił nogę na łóżku, a być może na laptopie, sądząc po obecnym kształcie obudowy, przeniósł na nią ciężar ciała, uniósł drugą nogę z ziemi, zachwiał się, oparł się o szafę, przechylił szafę. Ja stałem tuż obok do tego momentu nieświadomy sytuacji, ale jak zobaczyłem przechylającą się szafę, to ją złapałem. Z szafy zdążyła jednak zsunąć się doniczka. Nie była gliniana ani porcelanowa, albo była w wiklinowym koszu, nie pamiętam. W każdym razie nie rozbiła się, a ze zrezygnowanym, stłumionym pierdut pierdutnęła o podłogę, rozsypując nieco ziemi. Wtedy dopiero ktoś zwrócił uwagę, że przestała grać muzyka, a po chwili, że laptop nie czuje się najlepiej. Zrobiło się zbiegowisko, a podniesione głosy wyrażające jednogłośnie o kurwa i ja pierdolę oraz o jasny chuj zmobilizowały Józia do transformacji w pozycję siedzącą i oznajmienia nam dobitnie, że jesteśmy chujami i że go stać, co podkreślił napierdając pięściami w zamknięte uprzednio przez kogoś zwłoki laptopa, nadal stojące na nocnej szafce. No dobra, zapytacie, ale skąd zapach octu w wannie? Jak to się niby łączy do chuja? Mianowicie tak, nikt nie odgadnie, o czym myślał Józio, na ile alkohol dopuścił do jego zwojów konstatację, że właśnie rozkurwił we drzazgi sprzęt za sześć ka golda. Nikt nie wie, co nim kierowało. W każdym razie postanowił wstać. I on wstał. Stary wstał. A że siedział na łóżku, to wstał również na łóżku. A że łóżko miękkie, to się zachwiał. A że się zachwiał, to się oparł o szafę. A że wtedy nie stałem już na tyle blisko, żeby zdążyć zareagować, to nie popierdol brzdęk, trzask, krop, kurwa jego pierdola w dupę mać, co że się odjebał, kretynie! Szafa z pionowej zrobiła się pozioma, a jej zawartość nieprzygotowana na gwałtowne zmiany pozycji ewakuowała się. Jednak miejsca w szafie nie zajmowały jedynie ubrania upakowane elegancko w szufladach i wraz z tymi szufladami lądujące na podłodze. O nie, siedziały tam też, kryjąc się w mroku niczym spiskowcy, słoje z kombuczą, grzybem herbacianym taplającym się w octowej zalewie. I to właśnie te słoje, lądując na podłodze, przemieniły ją w szklano-octowe piekło. Bilans strat. Jeden Acer, kurwa pierdolony predator umarł. Jedna szafa nie żyje, jedna stopa rozcięta szkłem, jeden grzybek kombuczowy do wywalenia, sporo ubrań wali octem.
A mopa po zmywaniu podłogi musieliśmy płukać we wannie i dlatego wanna też wali octem.